Yo, siemanko, z tej strony Kapi2303. Dzisiaj będziemy sobie grali w Brawl Stars. Dzisiaj ze mną jest pan El Primo. Dzisiaj będziemy grali nie z popcornikiem, tylko w starcie, może też coś innego. Ale najpierw otworzymy sobie jedną, jedyną skrzynkę, jaką mam. Może jakaś postać? Ale mogę Poco ulepszyć, ale nie mam pieniędzy. Niedługo Dynamike. Tak jak wiecie, tutaj mam kilka postaci do ulepszenia. Na przykład Nitę mam, ale mnie nie stać. Jestem biedny. Więc ja może wezmę... Może Bula wezmę. A dobra, wezmę Colta tam. Co się albo, ale. Ja chcę mieć jego, on jest ładniejszy. Dobra, zaczynamy pierwszą rundkę. Oczywiście już to nagrywamy drugi raz. Nagrywam, bo tam dopiero się zorientowałem, że się nie nagrywało. Tak, i to jest ten na przykład smutek. Uuu, ale ile skrzynek. O nie, uważaj, Leon. Uważaj, El Primo. Albo ja będę uważał lepiej. No, bo zginę zaraz. W ogóle dopiero zauważyłem, że jak mnie bije El Primo, to jakby tak ekran się trzęsie. Jakby takie mega ciosy. Dobra, gin, Bibi. Bipson. Leon, gin. Dobra, mamy 7 power cube'ów. Jakiś Tommy. Mamy El Primo, Tobi. O ile tu power cubesów. Uuu. Mamy 11. Ej, fajny ból. Nie. Mój kolega a nie! Mój kolega nie zginął. O Jezu, jaki to był fail. O nie! Pomocy, pomocy, pomocy! Pomóż, El Primo. Uuu. Odejdź, odejdź. Gin, kurde. O nie! Ty, ja zginę. Ej, ja zginę. El Primo! El Primo, ja zginę. Zginąłem! Nie! Możemy to jeszcze przegrać. Duże jest prawdopodobieństwo, że możemy to przegrać. Ja bym nie chciał przegrać. No chciałbym już tego, prawda, Dynamajka zdobyć.
No nie, co to było? On uciekł. Ej, no nie, my to możemy przegrać jeszcze. No to jeszcze Colt, jeszcze Colt. Dawaj, dasz radę. Teraz się zespałnię. Chyba lecimy, lecimy, lecimy. Żeby się jego przyjaciel nie zespił. No nie, w ostatniej chwili. O nie, nie, no to przegramy. Jest! To było bardzo trudne. Dobra, pierwsze miejsce. Świetnie. Dobra. Ja widzę, że pan El Primo nie chce już grać. Napad teraz gramy. A dobra, to wezmę Jessie. Ty bierzesz Brocka teraz. A Ignaś? Pan Ignaś jest słabym graczem. Nikt go nie kocha. Dobra, już 4 minutki. A tam, o, pam, pam, pam. Pam, pam. Pam? Pan, pam. A, ja zapomniałem, że jestem Jessie, a nie... O nie, o nie, nie. Dobra, ale chociaż zadałem jakieś tam obrażenia. A i jeszcze będzie druga część filmu, ale to już na innym kanale. A może dzisiaj. Nie jestem pewien. Uuu, co to było? Ale trafił. Trochę mi się robi trochę... Trochę się już robię zły. Bo muszę przyznać szczerze, że trochę nie lubię grać. Ale to nie ja wybieram. Tylko pan El Primo wybiera, kurde, zginąłem. Ale to chyba już będzie wygrana. O nie, kruk idzie. Kruk jak uderzy. Dobra, kruk nie uderzy. <laughs> Kruk. Ej, w ogóle ten kruk wygląda jak z takiego filmu, takiego śmiesznego filmu. O nie! Misiek! Misiek bije! Nie, misiek. O kurde! Ktoś mi pomoże z tym miśkiem. A w ogóle tak mało bije. Sneakation. Dobra. Mogę pozwolić. Dobra! O nie, o nie, kruk ma, kruk ma, kruk ma, kruk ma, nie! Dobra, postawiłem tam wieżyczkę, żeby chroniła. Dobra, wygraliśmy. Easy! Dobra. I oczywiście pan Brock gwiazdą gry, jakby, że inaczej tam. Zawsze jak z panem Brockiem gram, to zawsze gwiazda gry. Jakby, że inaczej. A co pan pisze? Coś on pisze. A to chyba jakiś widz.
Nie znam go. Może z ulicy. <laughs> Może jakiejś ulicy, nie no. Mogę powiedzieć, kto to jest? Wiecie, kto to jest? To jest kamerzysta 2. <laughs> I dzisiaj będzie na jego kanale ten. Będzie na jego kanale ten. Druga część tego filmu. Nie wiem, czy teraz. I na pewno będzie opening. I będzie miał tika. Ej, co to było? Bo tam Rico miał taką kulkę koło siebie. Czy on ma power tego? Nie, bo miał czaszeczkę. O nie! O nie, jak nie nienawidzę tylko Barleya. Ten Barley jest bez sensu. Ale jest dobry. To jest najważniejsze. Ja zawsze go chciałem mieć. Tu idzie, tu idzie, tu idzie. Dobra, atakujemy, atakujemy, atakujemy. Dobrze. 74. Dobra, ile tu już się nagrywa? 7 minut, długo. Już dopiero dwie rundy zagraliśmy. U, dobrze, że ten, nie... Ten. Dobra, rzucę tu. Wybroniła, prawda? Dobra, tutaj idzie Barley. Barley! Ten Barley mnie czasem wkurza na takich trybach jak ten. Naprawdę. Czasem wkurza. Zostawiłem kolejną tą. Dobra, Barley tu nie może podejść na pewno. To jest najważniejsze, żeby Barley tu nie podszedł. Już, ej, już mamy 50%. Nawet nieźle. Dobra, tutaj, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Trzeba rozwalić tą wieżyczkę. Ole nas zaszowali teraz. O nie. Barley, idź sobie. Barley! Uwaga! Barley atakuje nas. Trzeba Barleya zabić. Ej, no nie! Barley nam atakuje. Gdzieś jest tutaj. Tu jest. Dobra, Barley zginął, ale bardzo dużo szkody nam zrobił. I to mnie trochę już niepokoi. Bo teraz nikt z nich nie może nam uderzyć. Je! Kto rozwalił? A, pan Kolcik. O, teraz ja był pierwszym. Co to za zmiana? Ale wygraliśmy, to jest najważniejsze. Już nie mam tokenów.
Naprawdę? Dwa tokeny. U kogo mam? Colta mogę zaraz zdobyć. Jest Coltem, to jest ja. Ja wezmę Barleya. Dobra, może jeszcze z jakieś dwie rundki uda nam się, bo już o 10 minut nagrywamy. Nagrywam. To jego minus po prostu jest... Ej, jaka fajna Jessie. Że po prostu on ma bardzo mało HP. O nie, halo. O nie! Czemu to za kaczka? Od kiedy kaczki atakują? <laughs> Kaczki atakują? Aha. O nie, dobra, muszę iść naokoło. Możliwe, że to będzie przegrana. Oby nie, oby nie. Nie myślmy tak. Jessie i Bulej. W ogóle, jak widzieliście w poprzednim odcinku z tego, no, jak to się nazywa, z Brawl Starsa, to mogliście zauważyć, że robiłem mały opening i nic nie wypadło, a liczę na Daryla. Daryl jest bardzo dobry, ja bym go chciał mieć i to bardzo, bardzo. No nie! Co się stało? O nie! O nie! O nie, kogo trzeba zabić? Nie wiem, kogo trzeba zabić. Pewnie trzeba tego zabić. Jak on się nazywał? Ktoś tam jeszcze był. Nie, to jest przegrana. Pam trzeba, nie, Pam trzeba było zabić. Ale dobrze poszło, więc o tyle dobrze. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym materiale. Już praktycznie nie mamy czasu do nagrywania, ale zrobimy szybką rundkę. Wstajcie, więc... Dobra, ja szybko biorę, nie wiem, Rico wezmę. Dawno Rico nie brałem.
Trzeba szybko to zagrać, bo mamy już 12 minut nagrywania. Dobra. Chyba mamy 5 drużyn. Myślę, że to szybko pójdzie. Fajne jest to tylko, że jeszcze się odbierają te kuleczki. I to pomaga na przykład jak ktoś się chowa w krzakach, a ty chcesz go... O, właśnie tutaj na przykład zobaczcie. Wow, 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 wow. Dobra, tutaj pan El Primo się... O nie! Spike, Spikey, Spikey! Dlatego nienawidzę Spike'a. Tu jakąś skrzyneczkę znalazł El Primo. O nie, mamy coraz mniej czasu. Jeszcze mamy 2 minuty do nagrywania. Dobra, mam 2 power cuby. Tam jest El Primo z Age'em. O nie, bu, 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 bu! Bu mnie goni. Ktoś zginął? O nie, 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 nie. Dobra, ale to było bardzo fajne. To było bardzo miła rundka. Więc my się z wami żegnamy. Więc za niedługo się pojawi kolejny odcinek u kamerzysty, czyli Ewo Kim. Ale wpadajcie na kanał ME Gracz i tam się pojawi ten, i tam się tak, subujcie kanał i tam się pojawi kolejna część tego filmu, więc link będzie w opisie do kanału ME Gracza, czyli kamerzysty. No, to tyle. My się z wami żegnamy, no i pa pa.